To jest nasz krzak.
No, po prostu jest.
Łatwo, first blood.
Ale se potańczył.
Sekundę na monitor nie patrzył, sekundę.
Nie wiem, też zauważyliście, że jakieś tak stężenie gejozy w naszej drużynie jest całkiem wysokie?
No tak, mamy w sumie Bogdana.
<laughs>
Dobra, ale ten sam tam, wiesz, przeżył coś.
Nafurany. Zjadacz dzieci.
Zjadacz dzieci przeżył.
<laughs>
Dobrze.
Nope. Nie.
No kurwa, niemożliwe.
A tak się spociłem.
No ale jeszcze tej erki nie mam.
Nie.
O, pozdro.
Nie, nie masz szóstki.
Nie.
Udało się.
Nie, ty pedale.
Jeb się, frajerze.
Ty głupi
<laughs> Za darmo sobie wziąłem, bo moje. Nie, nie chcę umierać, zabierz ch**a.
Specjalnie bym cię kiedyś jeszcze odsłonił, żebyś zdechł.
Tak jest. No zabij kogoś tym smolderem, jebanym, no nie mogę.
Dobra, co ty chcesz?
O kurwa, odchodzę od ciebie. O, wiedziałem, żeby od ciebie odejść, wiedziałem.
No kurwa mać, nie wiem i powiedz mi, że to jest normalne, no nie chce mi się grać tej gry, weźmy to gówno poddajmy. Powiedz mi, że to jest normalne.
<laughs>
<laughs> Się zapowietrzyłem.
O!
No powiedz mi, że to jest normalne, kurwa.
O Boże, jak dobrze, że ja to nagrałem. O Boże, brat brata w dupę harata.
<laughs>
Ja pierdolę, wciąga, kurwa.
Nie.
O, Bartosz, widzę, że
Jebany.
Nie.
tobie nieźle idzie całkiem.
Komu?
Wciąga mnie jak kokę.
No Bartusiowi. No patrz.
No, Bartuś jest dobrym graczem generalnie.
No nie mówię
Triple kill, quadra kill, nie, kurwa, to miała być penta.
Tak, jestem zajebisty.
Ja dosłownie jestem personifikacją tego wywiadu z Kopacz, co ona mówiła, że jeśli przez miesiąc, jeśli przez 2 miesiące będą rzucać tymi kamieniami, to zabiją tego dinozaura. Ja robię dokładnie to samo. Budujemy ścianę, na, na, na.
To fajnie, tak żebym ja się tam nie mógł dostać do niej.
A bo ona wykorzystuje moje ściany. Moja ściana jest najgorszym spellem w League of Legends.
On mnie pcha... Kalista ma tą pasywkę.
A i cię zabił.
Tak, on mnie po prostu...
<laughs> Nie.
A ta gra mnie zmusza, żebym stał w miejscu.
Tak, no zabił cię po prostu.
Jak nie wiąże i mnie po prostu zabił. I nie mogłem się ruszyć, to nie był nawet stun.
Ty, wiecie, że można sobie tego, kurwa.
Ej, dobra, robimy Paweł Jumper?
Ja sobie półtanie. A może.
Paweł Jumper!
Okej, idziemy. Niczego nie żałuję.
Nie żałuję. Ani trochę nie żałuję.
O, dobrze.
<laughs> Z Bartkiem.
Halo?
<laughs> Z Bartkiem.
A, to nie.
<laughs> Myślałem, że to Kalista.
O kurwa, co?
Odkryli was chyba.
Chyba nas odkryli. Zabrałem Bartka na randkę za miasto.
Lecam randki z Bogdanem.
No, siema, stun, frajerze. No i co teraz, kiepie? Łatwo, z tobą.
Ale
<laughs>
Nie, dobra.
dziwka, o kurwa.
Jestem.
No i na chuj mnie celuje, pingujesz, kurwa. No i co ja mam zrobić, no? Autoatakami go zabić?
Mówiłem, że pożałuję, że go podgłośniłem. Pup. Żegnajcie.
O nie, o nie.
Bartek, <laughs> żegnaj, Bartek.
Wróciłem do bycia grzecznym, tak.
Oj, Bartosz.
Myślałem, że ze mną pójdziesz.
<laughs> Przepraszam, Bartek. Nie no, chociaż jedną zabij, dziękuję. Teleport! Jestem wolny.
Dobra, wybuchłem w nich, kurwa.
Świetnie, co mi to daje?
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobrze. Ty, wygrasz!
Chodź tu, <laughs> Też zginąłem.
A.
Ale zamiast smoka jest mistrz Splinter, który nigdy się nie zmienił w smoka, tylko w szczura.
To po prostu jest szczur.
Tak, po prostu.
No ale wiesz, tam był mini smok, to w sumie prawie to samo.
Albo w Ratatouille po prostu utknął przez przypadek.
Albo w Ratatouille zwykły szczur, który nie umie gotować.
<laughs> Tak, po prostu. I zamiast pomagać mi w gotowaniu, niechcący ugotowałem fajną...
Po prostu rozsiewa choroby po kuchni. <laughs>
Niechcący zrobiłem fajną zupę, bo wrzuciłem tam szczura. Najlepiej ze szczurem, kurwa, w zupie po prostu. Ratatouille, ale ugotowałem <laughs> szczura raz i było w sumie dobre.
Tak, zamiast go przygarnąć, to go ugotowałem.
I już nigdy więcej tego nie powtórzyłem. Miau, to ja. Nie, chłopaki, nie, nie.
Nie mów tak więcej.
Dobra, to ze dwóch, ja idę się powiedzieć.
Nie.
Cześć.
Macie portal.
Okej,
Done.
Żegnaj.
Pantera.
<laughs>
Nie! <laughs> Nie!
Paweł Jumper.
Wracam do studni! Raffaello!
Dobra.
Same.
Teleport!
Nara.
O
Siema,
<laughs>
kurwa.
Dream.
Drzewo.
Worf. Nie, kurde. Tak, zabiłem. Worf. Tarcza, tarcza, szmato.
Nie mam, nie mam.
Dziękuję.
O, mam.
Co?
O, co?
O, trafił. Co to było?
Co?
Sprawiedliwość, kurwa, no.
Kurwa. To za...
Żądam satysfakcji.
Zostaw kurwa łapkę w górę.